Czy uważam, że młode osoby myślą, że są nieśmiertelne? Tak, bo sama tak myślałam. Ja dokładnie, ja, ja byłam dokładnie w tym miejscu, teraz jestem troszeczkę starsza, ale tylko, tylko troszeczkę. Dalej mam takie przeświadczenie, że co, co ma mi się wydarzyć? Ja na badania chodzę tylko, żeby to odbębnić, żeby było dobrze. I d-, dokładnie z takim przeświadczeniem na te badania chodzę. Jeżeli ktoś, y, uważa, że jego to nie dotknie, ja mu się wcale nie dziwię, bo jak jesteś młody, naprawdę o tym nie myślisz. I to dzisiaj było świetnie pokazane na, w, w, w statystykach, że najczęściej ludzie młodzi decydują się na zrobienie swojego pierwszego badania w kierunku, y, onkologicznym, dlatego że spotkało to kogoś z, z ich bliskich. I uważam to za bardzo naturalne, aczkolwiek uważam, że jesteśmy teraz w erze tak silnego przekazu, e, poprzez media społecznościowe, że możemy to u wielu ludzi zmienić i już nie będzie potrzebny, w cudzysłowie oczywiście, mm, żaden trudny przypadek w rodzinie.
A ułatwia takie badania to, jak na przykład działa nasza służba zdrowia, zapisanie się, decyzja o tym, żeby, żeby pójść, żeby spróbować.
Mhm. Mhm. E, Myślę, że w-, tutaj w-, świetną inicjatywą, e, Różowego Patrolu jest to, że my wcale nie musimy iść do lekarza. Możemy to badanie zrobić sami poprzez samo badanie. I to f-, fajnie, gdyby to był początek. Oczywiście, e, w przypadku, kiedy chcemy zamówi-, chcemy, chcemy zapisać się na mammografię w przypadku osób starszych, czy na U S G, które nie jest, e, które, które, które czasami jest szybsze, bo jest prywatne, co za tym idzie, jest płatne, to już jest sytuacja, która czasami komplikuje niektóre scenariusze, dlatego że nie każdy czasami ma czas, nie, nie ukrywajmy tego, nie każdy też może sobie pozwolić na takie badanie prywatne, więc jest dużo przeszkód, ale nie mamy żadnej, absolutnie żadnej przeszkody, żeby zrobić to samemu w domu. I to jest za darmo.